Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Tutaj jest Skrileks i zapraszam do nowego odcinka z serii e, Harry Potter i Komnata Tajemnic. No więc tutaj walczyłem z Malfoyem, ale uznałem, że nie będę tego pokazywał, bo to mało ważne. Dobra, idziemy na zielarstwo. Było na Hogwartu. Będziemy mieli taką misję też.
Harry, over here.
O, ten Hagrid.
Hello, Harry, it's me, Hagrid. Good to see you. These are the Hogwarts Castle grounds, and I'm the gamekeeper, of course. Can't believe how quickly everything grows round here. Your friend Hermione's at the entrance to the greenhouse waiting for you. Drop round for tea later, after your lessons are done.
No wpadniemy, jasne, że wpadniemy, Hagrid. Nie, to nie tu raczej. O, jest też Hermiona.
The herbology lesson is just past Professor Sprout's garden. I'll wait here for Neville. I think he's got lost again. Go on, Harry. You'd better get to the lesson.
Dobra, idziemy. Hm. O, tutaj jest wejście, nie zauważyłem. Co to, taki laby, labirynt? O, tu są te ślimaki, kurde. Czekajcie, o, ściszę trochę. Tak będzie lepiej, chociaż jeszcze mogę trochę podgłośnić. O tak. Dobra, idziemy dalej. A i tam jeszcze trzeba było zrobić. No i mamy czekoladową żabę. I otworzyło nam się przejście. A i nie trafiłem.
Dobra, teraz się powinno otworzyć. No, jesteśmy. Idziemy, idziemy, to tutaj. No, to jest tutaj, tu mamy... O kurde, to są te te. Idziemy już na tą lekcję zielarstwa, żeby nie przedłużać. No, ślepy zaułek. Hmm, tu też? A to dziwne. Gdzie trzeba iść? Hmm. Tutaj nie ma przejścia. A, tutaj nie zauważyłem. A i trafił. Dostaliśmy fasolki. Wszystkich smaków. Dobra, teraz tutaj. Hmm, to nie tędy chyba. A trzeba użyć zaklęcia Leviosa. Teraz się chyba brama otworzy. No dobra. Udało nam się przejść bez szkód. Dobra, i tu już chyba będzie lekcja zielarstwa. O, Fred i George.
Tak, uzbierałem.
Thanks for helping us out, Harry. Here's a wizard card then. Hope you don't have this one yet.
O, kartę sławnych czarodziejów dostaniemy już. Bodajże mamy trzecią kartę. Zaraz zobaczymy, kto to. Fajne mają przejście tutaj, kurde. No i nie wiem, kto to jest. Nie, nie, nie kojarzę. Zaraz zobaczymy. Mm. O, tu jest. Godric Gryffindor. A, to jest on. Średniowiecze. Współżyciel, współzałożyciel Hogwartu. Jego nazwisko nosi jeden z czterech domów. Aha. To on. No to fajnie. Myślę, że to niezła karta. Dobra. Idziemy, to gramy dalej. Jesteśmy już chyba tutaj, na tym zielarstwie. No, lekcja zielarstwa. No więc na tym chciałem zakończyć dzisiejszy odcinek. Jeżeli Wam się podobał, no to dajcie łapkę w górę, lajkujcie, ten, subskrybujcie mój kanał. Nara, cześć. A już w następnym odcinku nauka zielarstwa. Cześć!